Witam bardzo serdecznie na kanale Matma w małym palcu. W dzisiejszym filmie omówimy sobie zagadnienie z działu liczby rzeczywiste i wyrażenia algebraiczne. Zagadnienie to to liczby rzeczywiste działania w zbiorze liczb rzeczywistych. Zaczniemy od teorii w pigułce. Zbiór liczb rzeczywistych oznaczamy dużą literą R. Jakie zbiory liczbowe należą do zbioru liczb rzeczywistych? Na pewno zbiór liczb naturalnych, oznaczany jako duża litera N. Liczby naturalne to zero, jeden, dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym zbiorem liczbowym, który należy do zbioru liczb rzeczywistych, jest zbiór liczb całkowitych, oznaczany jako duża litera Z. Liczby całkowite to na przykład minus trzy, minus dwa, minus jeden, zero, uwaga, zero też jest liczbą całkowitą, następnie jeden, dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym zbiorem liczbowym, który należy do zbioru liczb rzeczywistych, jest zbiór liczb wymiernych, oznaczany jako duża litera Q. Liczby wymierne to takie, które mogę przedstawić w postaci ilorazu, czyli dzielenia liczb całkowitych. Podamy sobie przykłady liczb wymiernych. Liczbą wymierną jest liczba przykładowo minus pięć. Minus pięć mogę przedstawić w postaci ilorazu, czyli dzielenia liczb całkowitych. Na przykład mogę przedstawić ją w postaci minus pięć podzielić przez jeden. To mi daje minus pięć. Pamiętamy, że kreska ułamkowa w matematyce oznacza dzielenie. Kolejnym przykładem liczby wymiernej jest liczba minus jedna druga. Jest to liczba, którą mogę przedstawić w postaci ilorazu liczb całkowitych. Widać to w jej zapisie. Kolejnym przykładem liczby wymiernej jest liczba zero. zero również mogę przedstawić w postaci ilorazu, czyli dzielenia liczb całkowitych. Na przykład mogę przedstawić zero w postaci zero podzielić przez pięć, co mi daje oczywiście zero. Kolejnym przykładem liczby wymiernej jest liczba jedna trzecia. Jest to liczba, którą mogę przedstawić w postaci ilorazu liczb całkowitych. Widać to w jej zapisie. Kolejnym przykładem liczby wymiernej jest liczba trzy. Trójkę mogę przedstawić w postaci ilorazu liczb całkowitych. Na przykład mogę przedstawić ją w postaci trzy pierwsze, czy trzy podzielić przez jeden. To daje mi trzy. Kolejnym zbiorem liczbowym, który należy do zbioru liczb rzeczywistych, jest zbiór liczb niewymiernych, oznaczany przez duże litery I Q.
Liczby niewymierne to takie, których nie mogę przedstawić w postaci ilorazu liczb całkowitych. Dodatkowo liczby niewymierne mają rozwinięcie dziesiętne nieskończone nieokresowe, zatem nie będziemy mieli schematu powtarzania cyfr w rozwinięciu dziesiętnym takiej liczby. Przykładami liczb niewymiernych jest minus pierwiastek z pięciu. Sprawdzimy, czy ta liczba rzeczywiście ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone nieokresowe. Tak, ta liczba ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone i nieokresowe. Nie ma schematu powtarzania cyfr w rozwinięciu dziesiętnym. Kolejnym przykładem liczby niewymiernej jest liczba pierwiastek z dwóch. Również jest to liczba, która ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone nieokresowe. Sprawdźmy to. Jest to prawda, że jest to liczba, która ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone i nieokresowe. Nie ma schematu powtarzania cyfr w rozwinięciu dziesiętnym. Kolejnym przykładem liczby niewymiernej jest liczba pierwiastek z trzech. Tak samo sprawdzimy, czy jest to liczba, która ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone nieokresowe. Zgadza się, jest to liczba, która ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone i nieokresowe. Nie ma schematu powtarzania cyfr w rozwinięciu dziesiętnym. Kolejną rzeczą, którą sobie omówimy, jest kolejność wykonywania działań w zbiorze liczb rzeczywistych. W pierwszej kolejności wykonujemy działania w nawiasach. Następnie wykonujemy potęgowanie i pierwiastkowanie. Następnie wykonujemy mnożenie i dzielenie zgodnie z kolejnością występowania. Następnie wykonujemy dodawanie i odejmowanie zgodnie z kolejnością występowania.
Rozwiążemy teraz zadanie. Zadanie ma polecenie bardzo proste. Oblicz. Obliczymy wartość takiego wyrażenia. dwa i jedna druga dodać zero przecinek dziewięć, podzielić przez pierwiastek drugiego stopnia z zero przecinek trzydzieści sześć, to wszystko do kwadratu, razy trzy i trzy czwarte, odjąć trzy. Najpierw wykonujemy działania w obrębie nawiasu, ale w obrębie nawiasu mamy zarówno dodawanie, jak i dzielenie, jak i pierwiastkowanie. W pierwszej kolejności w obrębie nawiasu wykonamy pierwiastkowanie. Zatem przepisuję dwa i jedna druga, dodać zero przecinek dziewięć, podzielić przez i możemy policzyć pierwiastek drugiego stopnia z zero przecinek trzydzieści sześć na kalkulatorze. zero przecinek sześć to wynik, wpisujemy, przepisuję resztę. Idziemy dalej. W nawiasie zostało mi dodawanie i dzielenie. W pierwszej kolejności wykonam dzielenie, zatem przepiszę dwa i jedna druga dodać i wykonam dzielenie zero przecinek dziewięć podzielić przez zero przecinek sześć. Wynik jeden przecinek pięć wpisujemy i przepisujemy resztę. W obrębie nawiasu zostało mi tylko dodawanie, więc wykonuję je. dwa i jedna druga dodać jeden przecinek pięć, to nam wychodzi cztery. Do kwadratu zapisujemy. Mamy teraz takie działania: potęgowanie, mnożenie i odejmowanie. W pierwszej kolejności wy-, wykonam potęgowanie. cztery do kwadratu to szesnaście. Przepiszę resztę. Pozostaje mi mnożenie i odejmowanie. Najpierw wykonam mnożenie. szesnaście razy i zamieniam liczbę mieszaną trzy i trzy czwarte na ułamek niewłaściwy. trzy razy cztery to dwanaście, dwanaście dodać trzy to piętnaście, piętnaście czwartych. Przepisuję resztę. Mam mnożenie, mam możliwość skracania. W tym przypadku dzielimy przez cztery. Czwórka przez cztery daje mi jeden, szesnastka przez cztery daje mi cztery. cztery razy piętnaście zostaje mi do wymnożenia, to daje mi sześćdziesiąt. Przepisuję odejmowanie i wykonuję teraz to odejmowanie. sześćdziesiąt odjąć trzy to pięćdziesiąt siedem. Wynik tego działania to pięćdziesiąt siedem. Idziemy do następnego zadania. Zadanie drugie. Wyznacz liczbę przeciwną do odwrotności liczby a i mamy podaną liczbę a.
Nasza liczba a jest przedstawiona w takiej postaci zero przecinek sześć w okresie minus pięć dwunastych dodać zero przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć, czyli trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych. W pierwszej kolejności chcemy zamienić liczbę zero przecinek sześć w okresie na ułamek zwykły. Wiemy, że jest to liczba, która ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone, ale okresowe, więc będzie to liczba wymierna. Na pewno będzie można ją przedstawić w postaci ilorazu, czyli dzielenia liczb całkowitych, a więc będzie można ją przedstawić w postaci ułamka zwykłego. Zrobimy to tutaj z boku w naszych notatkach. Oznaczymy liczbę zero przecinek sześć w okresie jako x. Następnie pomnożymy obie strony równania przez dziesięć. Gdy chcemy pomnożyć zero przecinek sześć w okresie razy dziesięć, musimy przesunąć przecinek w prawo o jedno miejsce. Zatem powstanie nam liczba sześć przecinek sześć w okresie. To będzie równe dziesięć x. Następnie chcemy rozpisać sześć przecinek sześć w okresie jako sześć dodać zero przecinek sześć w okresie. To będzie nasze dziesięć x. Możemy zapisać, że sześć dodać nasza liczba zero przecinek sześć w okresie oznaczona wcześniej jako x. Wstawimy tutaj sobie tego x i przepiszemy bez zmian. Widzimy, że sześć to się równa dziesięć x i teraz przerzucimy x na drugą stronę równania ze zmianą znaku, czyli odjąć x. Wychodzi nam dziewięć x równe sześć. Chcemy wyliczyć x, czyli to, co mamy tutaj zapisane, x to jest zero przecinek sześć w okresie, a teraz chcemy się dowiedzieć, jak ta liczba x wygląda w postaci ułamka zwykłego. Dzielimy w tym celu przez dziewięć, czyli przez liczbę, która stoi przy x, po to, żeby jej się pozbyć. I wychodzi nam x to się równa sześć podzielić przez dziewięć to sześć dziewiątych. Zatem moja liczba x, którą zapisałam wcześniej jako zero przecinek sześć w okresie, to to samo, co zapis sześć dziewiątych. To jest ta sama liczba, tylko zapisana w innej postaci, w postaci ułamka zwykłego. Zapisujemy zatem naszą liczbę a jako sześć dziewiątych. Oczywiście można by było to skrócić do dwóch trzecich. To jest to samo, co dwie trzecie, ale możemy też wstawić tutaj sześć dziewiątych. Idziemy dalej. Minus pięć dwunastych dodać i zapiszemy zero przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć, czyli trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych zapiszemy w postaci ułamka zwykłego, trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych.
Idziemy dalej. Przepiszę początek, czyli sześć dziewiątych minus pięć dwunastych i zamienię teraz trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych na inny ułamek. Na ułamek również zwykły, ale ułamek nieskracalny. Zastanawiam się, przez co dzieli się zarówno trzysta siedemdziesiąt pięć, jak i tysiąc. Przez jaką największą liczbę? Przez sto dwadzieścia pięć dzieli się zarówno trzysta siedemdziesiąt pięć, jak i tysiąc. trzysta siedemdziesiąt pięć podzielone przez sto dwadzieścia pięć to trzy. tysiąc podzielone przez sto dwadzieścia pięć to osiem. W związku z czym trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych to to samo co trzy ósme. Zapisuję trzy ósme. I idę dalej. W tym momencie przydałoby mi się przedstawić sześć dziewiątych w postaci ułamka nieskracalnego, czyli w postaci ułamka dwie trzecie. Dlaczego? Dlatego, że będzie mi łatwiej ustalić wspólny mianownik dla tych trzech ułamków, a muszę to zrobić, żeby wykonać te działania, które tutaj mam, odejmowanie i dodawanie. Wspólnym mianownikiem dla tych trzech ułamków będzie liczba dwadzieścia cztery, dlatego że dwadzieścia cztery dzieli się zarówno przez trzy, jak i przez dwanaście, jak i przez osiem. W związku z czym rozszerzam każdy z ułamków do ułamka o mianowniku dwadzieścia cztery. trzy razy osiem daje dwadzieścia cztery, w związku z czym dwa razy osiem daje szesnaście, wpisuję szesnastkę w liczniku i idę dalej. dwanaście razy dwa daje dwadzieścia cztery, pięć razy dwa dziesięć. Idziemy dalej. osiem razy trzy daje dwadzieścia cztery, trzy razy trzy daje dziewięć. Mamy teraz odejmowanie i dodawanie, a więc wykonujemy zgodnie z kolejnością występowania. szesnaście dwudziestych czwartych odjąć dziesięć dwudziestych czwartych to daje mi sześć dwudziestych czwartych i zostaje mi jeszcze plus dziewięć dwudziestych czwartych. Równa się sześć dwudziestych czwartych plus dziewięć dwudziestych czwartych to piętnaście dwudziestych czwartych. Mamy w naszym zadaniu wyznaczyć liczbę przeciwną do odwrotności liczby a. Zacznijmy od wyznaczenia odwrotności liczby a. Nasza liczba a, piętnaście dwudziestych czwartych. Odwrotność liczby a to dwadzieścia cztery piętnaste. Liczba przeciwna do tej odwrotności liczby a to będzie liczba minus dwadzieścia cztery piętnaste. To będzie nasza odpowiedź do zadania. Możemy ewentualnie wyłączyć sobie całości. Ułamek niewłaściwy minus dwadzieścia cztery piętnaste zamieniamy na liczbę mieszaną. To będzie minus jeden i zostaje nam dziewięć piętnastych. Możemy jeszcze uprościć tą liczbę mieszaną, a konkretnie jej część ułamkową doprowadzić do postaci ułamka nieskracalnego. Dzielimy sobie dziewięć przez trzy i piętnaście przez trzy, czyli trzy piąte. Minus jeden i trzy piąte. To będzie odpowiedź do naszego zadania w postaci liczby mieszanej. Możemy udzielić odpowiedzi do tego zadania w postaci też ułamka niewłaściwego minus dwadzieścia cztery piętnaste. Rozwiążemy jeszcze jedno zadanie. Będzie to zadanie na dowodzenie. Zadanie trzecie. Udowodnij, że jeżeli suma dwóch kolejnych liczb naturalnych dzieli się przez trzy, to iloczyn tych liczb nie dzieli się przez trzy. W takim zadaniu zaczynamy od zapisania tych dwóch kolejnych liczb naturalnych w postaci trzy k plus jeden i trzy k plus dwa, gdzie k należy do zbioru liczb naturalnych. Dlaczego w takiej postaci zapisałam te dwie kolejne liczby naturalne? Dlatego, że powiedziane jest w treści zadania, że suma dwóch kolejnych liczb naturalnych dzieli się przez trzy. Jak ja sumuję te dwie liczby naturalne, trzy k plus jeden dodać trzy k plus dwa, to wyjdzie mi sześć k plus trzy. Taka liczba na pewno dzieli się przez trzy, dlatego że mogę trójkę wyłączyć przed nawias i w nawiasie będę miała dwa k plus jeden. W związku z czym spełniony mam warunek zadania, że suma tych dwóch kolejnych liczb naturalnych ma się dzielić przez trzy. I wtedy sprawdzam, iloczyn tych liczb ma się nie dzielić przez trzy. Tego mam dowieść w zadaniu. No to zapiszmy iloczyn tych dwóch liczb, czyli trzy k plus jeden razy trzy k plus dwa i wymnażamy sobie oba elementy w nawiasie pierwszym przez oba elementy w nawiasie drugim, czyli mam dziewięć k kwadrat plus sześć k plus trzy k plus dwa. Redukuję wyrazy podobne. dziewięć k kwadrat plus dziewięć k plus dwa. I teraz mam dowieść, że iloczyn tych liczb, który mam zapisany teraz w takiej postaci, nie dzieli się przez trzy. dziewięć k kwadrat plus dziewięć k plus dwa. Jeżeli wyłączę sobie trójkę przed nawias, to w nawiasie będę miała trzy k kwadrat plus trzy k, zamknę nawias, plus dwa poza nawiasem. Dwójka nie dzieli mi się przez trzy bez reszty, w związku z czym piszę ją poza nawiasem, nie wyłączam dla niej trójki przed nawias. No i teraz mamy nasz iloczyn dwóch liczb naturalnych następujących po sobie przedstawiony w takiej postaci. trzy, otworzyć nawias, trzy k kwadrat plus trzy k zamknąć nawias plus dwa. Tutaj z tej postaci wyraźnie widać, że taka liczba nie będzie dzieliła nam się przez trzy. Gdybym zapisała sobie tą moją liczbę trzy, otworzyć nawias trzy k kwadrat plus trzy k, zamknąć nawias plus dwa i podzieliłabym przez trzy, <clears throat> To jest to samo, co trzy, otworzyć nawias trzy k kwadrat plus trzy k, podzielić przez trzy, dodać dwa podzielić przez trzy. I teraz widzę, że trójki mi się tutaj skrócą. Wynikiem tego dzielenia, które jest przedstawione za pomocą tej kreski ułamkowej, jest liczba naturalna, dlatego że k jest liczbą naturalną. trzy razy liczba naturalna do kwadratu to na pewno daje liczbę naturalną, dodać trzy razy liczba naturalna, więc wynikiem tego dzielenia, które jest zaznaczone przez tą kreskę ułamkową, jest liczba naturalna, co zapisuję w sposób symboliczny. trzy k kwadrat plus trzy k należy do zbioru liczb naturalnych. I zostaje mi jeszcze tutaj do zanalizowania dwie trzecie plus dwie trzecie. dwie trzecie to inaczej dwa podzielić przez trzy. dwa podzielić przez trzy daje mi zero, reszty dwa. Tak więc badany iloczyn przy dzieleniu przez trzy daje resztę, zatem iloczyn ten nie jest podzielny przez trzy. Piszemy, badany iloczyn nie jest podzielny przez trzy. Co należało dowieść? Tak prezentuje się całościowe rozwiązanie tego zadania. Ja już tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do obejrzenia innych filmów na tym kanale, do subskrypcji kanału, kliknięcia łapki w górę i do komentowania.